Witaj na kolejnym sprincie. Tym razem jest to druga część epika związanego z zapłatą za wynajem pokoi w różnych walutach. Cel użytkownika się nie zmienił od ostatniego sprintu. Jednak udało się doprecyzować odnośnie jednostek pieniężnych, które będą wykorzystywane w aplikacji. Interesariusz chce, aby można było w miarę możliwości szybko aktualizować dostępne waluty. Wszyscy użytkownicy mieli dostęp do puli dostępnych nominałów, ale nie powinni ich sami zmieniać, jedynie poprzez zgłoszenie takiej potrzeby. Małe zarysowanie, po co będą potrzebne te waluty. Otóż przy widoku przychodów oraz ustawień pokoju widać listę dostępnych nominałów, czyli dzisiejsze zadanie skupi się na stworzeniu takiej listy. Moja propozycja to dodanie klasy konfiguracyjnej, która będzie obsługiwać listę walut. Oczywiście wszystkie dostępne nominały będą modyfikowane w pliku Properties. Jednak zaznaczę, że to jest moja propozycja. Równie dobrze można dodać nową tabelkę w bazie danych i tam przechowywać dostępne waluty. Teraz możesz wykorzystać tą sposobność i samodzielnie rozwiązać ten problem użytkownika, a tymczasem ja zaprezentuję moje rozwiązanie. Kodowanie rozpoczynam od uruchomienia aplikacji i poprawy błędu z poprzedniego sprintu. Usuwam constrainty z pliku migracyjnego Liquidbase'a stworzonego na poprzednim sprincie. Przechodzę do utworzenia nowej klasy z konfiguracją Currency Configuration. Dodaję adnotację Component. Configuration Properties będzie odczytywać dane z klucza Currencies, Data i pole Codes, które będzie typu list od stringów. Dodaję Currency Service w nowym pakiecie. Będzie korzystać z nowo utworzonej konfiguracji i odczytywać wszystkie waluty.
Oraz Currency Controller. On będzie korzystał z nowo dodanego serwisu i będzie nasłuchiwał na endpoincie currency. Uruchamiam aplikację i przechodzę do przetestowania nowego U R L a. Jeszcze mała aktualizacja kontrolera. Zawężę nasłuchiwanie na restowym get, czyli dodam jeszcze codes do U R L a. Resetuję aplikację i aktualizuję skrypt testujący adres U R L. Jako że nie dodałem żadnych wpisów w pliku properties, powinienem dostać odpowiedź z pustą zawartością. Ważniejsze, że nie ma żadnych exceptionów. Przechodzę do dodania nowych wpisów do pliku properties, czyli klucz currencies z klasy konfiguracyjnej i codes, nazwa pola w klasie. Liczba zero w nawiasach jest potrzebna, ponieważ używam listy na tym polu. Te pole będzie przechowywało wartość dolara amerykańskiego U S D. Dodaję jeszcze jedną walutę, ale zasymuluję powtórzenie nominałów. Inaczej mówiąc, drugi element na liście to też U S D. Uruchamiam aplikację i sprawdzam działanie. Teraz otrzymuję listę z dwoma wpisami, jednak spodziewanym wynikiem będzie lista z jednym elementem. Żeby nie dublować zachowania aplikacji i ważniejsze, nie wprowadzać użytkownika w zmieszanie. Wykluczenie zdublowanych wpisów można łatwo osiągnąć, zamieniając typ pola w klasie konfiguracyjnej z list na set. Ta kolekcja nie może przechowywać duplikatów. Aktualizuję Currency Service i uruchamiam aplikację jeszcze raz. I znów mam oczekiwany wynik. Teraz drugie U S D zamieniam na euro i znów testuję aplikację. I kolejny raz mam oczekiwany rezultat. To wszystko w tym sprincie. Zapraszam na kolejne.